Jacek Hoga, dzień dobry. Hierarchia, jej potrzeba i święta rodzina. Żyjemy w czasach permanentnej awarii systemowej, w czasach demokracji, która nie tylko jest systemem wadliwym technicznie ze względu na sprawność podejmowania decyzji, jest też systemem wadliwym technicznie z perspektywy moralnej, ponieważ podważa wszelkie autorytety, ponieważ głównym dogmatem demokracji jest teza, że liczy się ilość argumentów, a nie jakość argumentów i że większość tłumu ma rację. I to, że żyjemy w fazie schyłkowej demokracji, gdzie oligarchia tak naprawdę rządzi, podejmując często decyzje wbrew opinii ludu, nie pomaga, ponieważ doktryna jest nadal uczona, dzieci są uczone doktryny i zasady, że autorytet pochodzi z dołu, a nie z góry. Co prowadzi do absurdu już na poziomie wychowawczym w rodzinie, ponieważ dzieci od małego są w szkołach uczone, że z ich dobrostanu wynika autorytet rodziców względem nich, a działa to dokładnie w odwrotnym kierunku, to znaczy rodzice, żeby osiągnąć pełny dobrostan rodziców, dzieci rzeczywisty już w życiu dorosłym, muszą doprowadzać pośrednio co najmniej do sytuacji niekomfortowych dla własnych dzieci. I tak samo jest w rządzeniu państwem. To znaczy, <laughs> żeby naprawić pewne rzeczy, jak zniesienie socjalu, zwłaszcza 800+, ale równocześnie ze zniesieniem ZUS-u i z obniżeniem podatków i uwolnieniem pracowitości Polaków, żeby to nie praca była najbardziej opodatkowana w Polsce, tylko posiadanie, by wiele zmieniło w postrzeganiu tego nawet, co jest efektywne ekonomicznie. To jest niezbędne, żeby przywrócić autorytet rodzinie, przywrócić autorytet ojcu i przywrócić zrozumienie hierarchii. Bo również w wojsku, tym jednym z nielicznych miejsc, gdzie jeszcze mamy autorytet i hierarchię, jest on znacznie osłabiony przez to, że nad nim stoi awaria systemowa demokratyczna, a dowódcy najwyżsi płaszczą się przed głupimi decyzjami polityków, głupimi często nie z powodu głupoty, bo ci politycy nieraz są bardzo inteligentni, Ale mają jedną wadę. <clears throat> Ze względu na to, jak się zdobywa władzę w Polsce poprzez ciągłą ekspozycję medialną, nie mają czasu czytać dokumentów, w związku z czym nie znają procedur, nie znają opcji, możliwości, wariantów, jakie mają w ręku jako rządzący ministerstwem, państwem, jakąkolwiek częścią, dziedziną jego życia. Stąd też mamy plagę ludzi, którzy próbują coś zmienić, nie mając wpływu albo w ogóle emocjonując się tym, na co nie mają wpływu i co nie leży w ich obowiązkach stanu. I takim przykładem, znowu na młodzieży, może być dbanie o klimat, przedtem o ekologię, na poziomie krzykliwej akceptacji propagandy i denerwowania się na to, że część życia nie jest zgodna z propagandą. Teraz wkraczamy już może w fazę totalitarną tego ekologizmu czy klimatyzmu, gdzie de facto chcą nam powoli zabronić nie wiem, używania silników spalinowych nawet. Natomiast to jest tylko dobry przykład, bo mamy osoby, młodych ludzi, często panny, które nie mając wiedzy merytorycznej, a nawet jakby ją miały, to nie mając uprawnień formalnych, znaczy nie są w odpowiedzialności za dane rzeczy, ekscytują się, nie wiem, tak jak ćwierć wieku temu wycinaniem Amazonki, czy dzisiaj, nie wiem, jakimiś żabami gdzieś on buduje się obwodnicę, to może z 10 lat temu, a teraz, nie wiem, przyklejają się do asfaltu w ramach protestu, przeszkadzając ludziom prowadzić normalne życie. I teraz jeśli by zrozumiały takie osoby, że nie mają formalnych uprawnień do tego, żeby to zmienić, nawet poruszając się, nawet zakładając, że merytorycznie mają rację, przestałyby się zajmować rzeczami, na które nie mają wpływu, które je zżerają emocjonalnie i zaczęły w zgodzie ze swoją nawet, pomijajmy to, czy fałszywą, czy prawdziwą ideą, ideę we własnym życiu. I po tym można rozpoznać człowieka racjonalnego, tak? Jeżeli widzisz, <clears throat> że twój ojciec nie był mistrzem w wychowywaniu dzieci, to zamiast czepiać się ojca na temat tego, jak cię wychował i mieć z tego powodu jakieś tam emocje, wychowaj własne dzieci lepiej. Zamiast Nie wiem, denerwować się, że jakiś koncern ma jakieś tam praktyki niegodziwe według ciebie z jakiegoś powodu. Być może nawet masz rację. Przestań kupować w tym koncercie ich towary i zacznij u innych. To nie wymaga dużo. Naprawdę można to zrobić. Zamiast się wyżywać, że tam, nie wiem, ktoś jest używany do pracy półniewolniczej w krajach trzeciego świata, przestań kupować produkty, które mają z tym, są powiązane, tak, są produktem tej pracy. Jeżeli naprawdę uważasz, że to jest szkodliwe, bo często to wręcz będzie bardziej szkodliwe dla tych ludzi tam pracujących niż to, że tam pracują, bo jednak mają pracę i chcą jej. No ale czasami jest takie zdanie, kiedyś mieliśmy z żoną rozmowę z innym małżeństwem, w tym konkretnym momencie to raczej żona moja rozmawiała z tamtą żoną na temat hierarchicznego małżeństwa, takiego tradycyjnego. No i moja żona tłumaczyła tamtej pani, zresztą bardzo, bardzo sympatycznej osobie, na czym polega posłuszeństwo względem męża. To dzisiaj może brzmieć jak jakiś absurd. No i tłumaczy, tłumaczy, odpowiada na pytania. I w końcu ta pani mówi, że no dobrze, rozumiem, dlaczego to jest sensowne, dlaczego to jest z korzyścią dla mnie, rozumiem, dlaczego to jest z korzyścią dla męża, ale to już nigdy nie będę mogła poprosić męża, żeby zrobił mi kawę. No i mojej żonie ręce opadły. Przecież to oczywiście nie ma jedno z drugim związku, tak? To, że jest małżeństwo hierarchiczne, nie znaczy, że nie można męża poprosić o zrobienie kawy, nie wiem, przyniesienie ciasteczek, zrobienie jakichś zakupów, jak żona ma zachcianki. To są dwie rzeczy, które są całkowicie, absolutnie bezsprzeczne. Bo ludzie jakby, no ten przypadek może źle, że go użyłem, bo to jest osobny materiał albo materiały i nie wiem, czy warto je w ogóle robić, bo tyle może być związanych z tym nieporozumień. Tak jak kiedyś istniały na przykład przyjaźnie hierarchiczne, nie wiem, przyjaźń pana ze sługą. Każdy znał swoje miejsce, ale naprawdę byli swoimi przyjaciółmi, naprawdę byli szczerzy wobec siebie, naprawdę sobie pomagali, ale to nie zaburzało porządku relacji, powiedzmy, zawodowej, że jeden pracuje u drugiego. Nie powodowało, że, nie wiem, spoufalania się, które dzisiaj jest tak powszechne. I tak samo w małżeństwie. Mężczyzna ma przewodzić, żeby zdjąć brzemię odpowiedzialności za decyzję z żony, Ma przewodzić, bo jest psychicznie do tego bardziej predysponowany. Ale to nie znaczy, że jest lepszy w niczym. Jak ktoś się oburza na tradycyjne małżeństwa, tradycyjny sposób prowadzenia rodziny, to niech przynajmniej tyle zaakceptuje, że w tych małżeństwach wzorem jest święta rodzina. Co to w praktyce oznacza, że wzorem jest święta rodzina? Otóż jak spojrzymy na świętą rodzinę, rządził tam święty Józef, człowiek święty, ponadprzeciętny. Tylko można w cudzysłowie powiedzieć, że miał strasznego pecha, bo jego małżonką, oblubienicą był jedyny człowiek, który był bez grzechu, który w sposób doskonały przylgnął swoją wolą do woli Bożej, a w związku z czym miał dużo lepsze rozeznanie w sytuacji, orientację w prawdziwym stanie rzeczy. A żeby jeszcze pogorszyć sprawę, dzieckiem, który miał się opiekować i który miał rządzić, był Bóg Wszechmogący i jego Stwórca, który nie tylko był bez skazy, ale był absolutnym dobrem, absolutną doskonałością. A jednak rządził święty Józef, Pan Jezus był mu podległy, Matka Boża była mu posłuszna. I to jest wzorzec świętej rodziny i to jest, powiedzmy, też odpowiedź na nasze nerwy, jak na przykład przełożony w pracy, w wojsku, w jakiejś służbie, czy nawet w rodzinie mąż, tak, czy rodzice, jak ktoś jeszcze żyje z rodzicami. Mam ich słuchać, nie dlatego, że mają rację, bo jeśli by mieli po prostu rację przełożeni, to nie jest hierarchia, to nie jest posłuszeństwo, to nie jest pokora, to jest po prostu zwykła roztropność. No, posłuchać dobrej rady. Natomiast tam, gdzie mam wewnętrzne przekonanie, że decyzja przełożonych jest nieoptymalna i mój pomysł jest lepszy, w czasie wypracowywania decyzji, oczywiście w dobrze zgranym zespole, rodzinie, małżeństwie, jest czas na rady i wysłuchiwanie rad i jest to bardzo cenne i konieczne wręcz, ale przy przejściu do fazy realizacji decyzji absolutnie pod żadnym pozorem nie wolno jej podważać, należy ją po prostu wykonywać. Rozumieją to świetnie żołnierze, zwłaszcza ci, co byli na wojnach. I ostatnio się dowiedziałem, że świetnie to rozumieją operatorzy filmowi. Rozmawiałem dłuższe kilka godzin z bardzo sympatycznym operatorem filmowym, który powiedział, że dla niego to jest oczywiste i naturalne, potrzeba hierarchii i samodyscypliny w większej wspólnocie i że z jego perspektywy zawodowej operator jest właśnie kimś takim, kto mimo że ma duży wpływ na film, powinien być w cieniu świadomie i dobrowolnie, bo jeżeli operator zaczynałby się wtrącać reżyserowi czy scenarzyście, no to rozwali plan i nie zmieszczą się w budżecie po prostu, tak? Bo za dużo będzie czasu poświęconego na kolejne próby, może z lepszym światłem, czy z innym ujęciem, czy coś takiego. W związku z czym pewnie też są inne zawody, które to doskonale rozumieją, na przykład medyczne, OJOM, który niedawno miałem okazję widzieć w akcji kilka razy. Tam też nie ma miejsca na trochę lepszą propozycję. Tam jest miejsce na dyscyplinę i realizację zadania. I chociaż czasami to, zwłaszcza na OJOM-ie czy w wojsku, może doprowadzić do śmierci człowieka, to dużo lepsza jest błędna decyzja niż żadna decyzja. Bo nawet błędna decyzja może, tak już to dziwnie w świecie jest, doprowadzić do prawidłowego wyniku, bo nie znaliśmy wszystkich zmiennych. Natomiast brak decyzji jest najgorszą decyzją, jaka może być. Stąd hierarchia jest niezbędna, a my musimy się wbrew porządkowi, w którym jesteśmy wychowani, w którym żyjemy na co dzień, uczyć hierarchii. Najtrudniej jest to zrobić na poziomie politycznym, stąd widzimy rozłamy i kłótnie w partiach politycznych od prawa do lewa, bo tam rządzi tylko opinia tłumu i siła, a hierarchia jest bardzo płynna i ludzie, którzy są politykami, najczęściej w Polsce wszyscy właściwie, nie mają doświadczenia ze środowisk, w których rzeczywiście niezbędna jest realizacja celu w oparciu o przywództwo. Stąd też tak mamy państwo w takim stanie, w jakim mamy. Ale jeśli chcesz mieć szczęśliwą rodzinę, skuteczną firmę, skuteczny w działaniu pododdział, to nawet nie będąc, a może zwłaszcza nie będąc przełożonym, możesz wprowadzać w życie tą piękną, prawdziwą zasadę, że hierarchia jest technicznie wyższa jakościowo od jakiejkolwiek innej formy degrandolady, czy to będzie anarchia, czy demokracja. Jedno z drugim blisko stoi. Tylko trzeba przełamać własną wolę. Trzeba zrozumieć, że jak, no nie wiem, jestem dowódcą plutonu wsparcia, a dowódca plutonu piechoty robi błędy moim zdaniem, to jak mam okazję, to mu mówię w sytuacji poza akcją. Natomiast w trakcie akcji zaciskam zęby i realizuję własne zadania, tak? Nie przeszkadzając w realizacji zadań innym w taki sposób, w jaki ci konkretni przełożeni rozumieją swoje zadanie. Naszym zadaniem jest wykonać to, co jest w naszych obowiązkach stanu, radzić wtedy, kiedy jest czas na rady i siedzieć cicho i nie emocjonować się i nie skłócać wspólnoty, grupy, pododdziału, środowiska, bo trochę lepsze rozwiązanie w środowisku patriotycznym, gdzieś tam w jakimś Toruniu, Pcimiu Dolnym czy Olsztynie, może doprowadzić do rozpadu środowiska, a na pewno nie doprowadzi do sprawniejszej działalności. I to nawet w stowarzyszeniach formalnych, nieformalnych, gdzie mamy podstawę prawną, że tak powiem, do tego, żeby radzić lepsze pomysły, ale jeśli przyszliśmy do środowiska już w jakiś sposób ukształtowanego, to naprawdę miejmy miarę, hamujmy się trochę, zanim zaczniemy wszystkich porozstawiać po kątach, bo mamy świetny, lepszy pomysł niż oni na realizację zadań, które to środowisko robi. To jest główna przyczyna rozpadu czy partii politycznych, czy środowisk religijnych, nawet zakonów, czy jakichkolwiek inicjatyw oddolnych. Tak? Ta pycha mniemania, że moja opinia, ponieważ jest moim zdaniem lepsza, to jest warta tego, żeby zaryzykować całą wspólnotę, żeby tylko doprowadzić do tego, żeby inni realizowali mój pomysł. Tak niszczy się każde działanie. I stąd mamy stan ojczyzny, jaki mamy. Pozdrawiam.